O. Znowu nie grobowiec. I pewnie znowu trzeba będzie trochę tej relacji nabić, żeby dał, czy dała dziennik? Dała. O, cuchniesz tak jak zwykle my.
Oh, Dinamadu.
<laughs>
Shebadu?
Jak dobrze jest chociaż raz nie cuchnąć.
Sika.
Dziennik Sinpa. Morgana, zdaje się, że jeśli chcesz wypełnić przepowiednię, musisz udać się w podróż do Champs les Sims we Francji. Zgodnie z dziennikiem sądzę, że sprzedawca nektaru w nektarni będzie wiedział o kamiennym kluczu Wona. Wybierz się do Champs les Sims i porozmawiaj ze sprzedawcą nektaru, aby odkryć położenie kamiennego klucza. Wybierz się w podróż do Champs les Sims we Francji i porozmawiaj o dzienniku Sinpa ze sprzedawcą nektaru, aby znaleźć kamienny klucz do smoczej jaskini. Okej. No to
Ooh.
jednak każą nam podróżować po różnych krajach.
Ah, Gunanaka. Manos Asubi. Fatuza Bozabadi.
No to w takim
Mm-hmm.
razie możemy Shona wysłać na pozostałe przygody. A Morgana
Azamaiba Mom. Sibi
niech się
Mm-hmm.
Rabanaba.
zajmie sobą.
Kuba Nachuni. Dal Abba Nawunawit.
Ona może też poćwiczyć sztuki walki z matką.
Farzi. Mini Boli
Fidiblalu.
Chociaż ty to już
Tanu.
Lay.
energię powoli tracisz. No trudno. Albo może zrobimy wcześniejszy powrót do domu. No nie przewidziałem tego. Dałem Seanowi tutaj, żeby łaził po te platyny, ale też warto. Dobra, to popatrzmy na razie na Kate. Czym się tu zajmuje? Wbija 6. poziom. <laughs> Kopię sobie jakieś drążki.
Jump.
Kop, kop, kop.
Must. Pilar.
Wszystkie te manekiny są takie same.
Juksipta Ingriak.
Mogłyby być trochę inne.
Liakimaku. Chunaga. Nesh.
Kopu, kopu.
Humia.
Ty śpisz. O, Sean znalazł już wreszcie
Jump sight.
pierwsze metale. O, zaraz się zleję, muszę iść do toalety. Inaczej nie skopię manekina lepiej. O, czemu przerwało się? Nie chciałem, żebyś przerwała. Użyj.
Nanama.
Potem wracaj do roboty.
O, Sean ma pragnienie wybrać się na ryby, wrócić do domu. No, wrócić do domu to możemy ci dać. O, i poznajdował platynę. Świetnie. Już do końca. Więc teraz... O, możesz wziąć pocztę, a potem szukać przygód. Zjeść potrawę o nazwie chińska przekąska. O, głodny dość jesteś. Co jeszcze? Złapać owada. No nie wiem. Na razie nie będziemy tego robić, bo to już i tak robiliśmy dużo razy.
Oh.
Otrzymaliśmy 4 sztabki złota, 14 fiolek rtęci, 14 sztabek platyny. O nie. Znowu mamy coś z przynoszeniem. Mamy coś innego?
Oh. Venzanj.
Chwila. Ja to wziąłem? O, niechcący to wziąłem. Jeszcze raz.
Latrib.
Czy on dostaje dużo rzeczy? Oj, no znowu dostaliśmy magicznego gnoma parę razy. Dużo tych gnomów nam się pojawiło. Ej, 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 miałeś szukać przygód. Dobra, ale to, co możemy sprzedać, to sprzedamy. O, fiolki rtęci za 6,5 tysiąca. Warto było to zbierać. Platyna za 7 tysięcy. Klejnot przewspaniały. Tutaj złoto. Mamy już ponad 100 tysięcy. Coś tam znowu zepsuli. Te gnomy... Magiczny gnom mistrza Manczu. O, to jakiś inny gnom niż wcześniej chyba dostaliśmy.
Hmm.
Co, tu nie ma okazji, czy co?
Hmm. Hmm.
Już bym wziął wtedy tamto, ale... Dziwne. Dobra, przetop platynę całą, którą masz. Przy okazji jesteśmy i przeanalizuj wszystkie relikty. O, relikt warty 1460. Dobra, jeszcze raz spróbuj poszukać tych przygód. Nie wiem, o co chodzi.
Oh. Huh.
O, Caitlin ma niebieski pas. Zobaczymy, jak się nim pochwali.
John sight.
Pochwal się tym pasem.
Pewnie będziesz wyglądać tak jak Lin Hua. O, ona jest na piątym, tak. Tak jest. Nowy pas mamy. Weźmy, może kupmy sobie ten manekin treningowy. I może wrócimy do domu.
Oh, Kubinasha.
Jeśli Sean faktycznie nie dostanie żadnej przygody. A Morgana się tu nudzi też. Ona to już w ogóle nie ma co robić. Tak do końca. A co ty to sprzątasz?
Oh. Oh.
A ciekawe, czy Morgana mogłaby kupić na przykład, jest nastolatką, więc dlatego nie, chyba nie może kupić domu letniskowego, mimo że ma trzeci poziom wizy. Mogłoby przejść na rodziców to <laughs> ten przywilej. Tu się nie da.
Hmm.
No, znajdź coś.
Oh. Mm-hmm. Hmm. Hmm.
No dobra, nie to nie. To wracamy do domu. Co ty się od tego całego pływania się chyba przeziębiłeś.
Ding nang.
Nie wstrzymywania oddechu pod wodą.
Fuji ding nang. Sable. Yam zabel d.
Coż też za Kate miała za pomysły.
Shabul nibi.
Dobra, wracamy. Automat sprzedażny, wielki wybór. Biurko artystyczne. To to? Jedno z miliona. Co? Nie wiem, co to jest. Te nazwy są niektóre mylące.
Zib zeb.
Okej. Okay. O, wracamy wszyscy do domu znowu. Wow, udało się. Fajnie. O, i dostaliśmy chyba tak. Zrealizowaliśmy pragnienie, żeby mieć ten majątek 500 tysięcy simoleonów. A nie wiem, weź to. Pojedziemy sobie do Champs les Sims w następnej kolejności. Nie wiem, może będziemy robić krótsze te wakacje, chociaż troszkę mnie tutaj te 2 dni, które trzeba odczekać, troszkę mnie tutaj martwią, powiedzmy.
Dobra, kto dzisiaj pracuje? Ty nie. Więc ty możesz posiać parę tych nasion. A zasadźmy po jednym, żeby tylko wiedzieć, co z tego tutaj wyrośnie. O, dostaliśmy też te sztabki od razu, platyny. Fajnie. Jak nasza opiekunka oczywiście się obija. Co wy tu możecie robić? Ty w ogóle chciałabyś medytować i znaleźć relikty. Okej, mamy 109 tysięcy simoleonów. To myślę, że wykupimy sobie to najdroższe. Czyli naszą, jak to się nazywa? Ośrodek naukowy. Można zwiedzać laboratorium naukowe. Chyba tego jeszcze nie robiliśmy. No nie, nie, one obie poszły spać do sarkofagu. Wyłaźcie z tego miejsca. Opiekunka patrzy, jak wy się zachowujecie. Morgana na górę spać, a ty na dół spać. Okej. Teraz możemy zobaczyć jeszcze nasze wyposażenie rodziny. O, świetnie, mamy manekin treningowy. To będziecie mogły dalej tutaj sobie ćwiczyć. A, miałem tę mumię przywołać. Właśnie, mumię miałem przywołać. Już wiem, jak to zrobić. To mumia będzie sobie może tutaj siedziała. Drugi sarkofag schowamy. Mamy wytwórcę ciastek. Mamy zwykły sarkofag. Musimy też... A nie, mamy wytwórcę nektaru. Tutaj możemy go sobie też trzymać na podwórku. <laughs> Na razie wszystko będzie <laughs> tutaj. Nasze podwórko świetnie wyglądało. Już za jakiś czas, myślę, kupimy nowy dom, więc będzie można lepiej <laughs> zagospodarować przestrzeń niż to, co tutaj <laughs> teraz mamy. Wiem, to jest komiczne. Takie mieszkanko. O, możemy też poulepszać też ten nasz wyciskacz. Wzmocnienie smaku albo lepsze wyciskanie. A tylko teraz, żeby wyciskać, to byśmy musieli więcej ogródkiem się zajmować. A Sean mógłby to robić, bo w końcu on się zajmuje ogrodem najwięcej.
Dobra, ale jak wrócisz do domu, to ty wreszcie wezwiesz mumię. Tylko musimy się upewnić, że nie mamy za dużo tych słoików przy sobie.
Somsi.
O właśnie, kolekcja gliniane słoje. Nie możemy mieć tego aż 7. Musimy mieć tego mniej. Dokładnie tak. Teraz mamy 5 glinianych słojów. Wracamy do domu. Wyzywamy mumię. Zostaliśmy właścicielem najdroższego miejsca. Najdroższego, więc będzie też dawało najwięcej zysków. No, drugie najdroższe to jest stadion, w którym nawet partnerem nie jesteśmy póki co. Dobra, chodź wezwać mumię. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A ty mogłabyś w sumie jeszcze ten obraz namalować wreszcie. Warty 750 chyba, co nie? O, i od razu się pojawił Beriepi Rodienkare.
Ishto Lurbu.
Nasza mumia się pojawiła.
Tap. Whoa! Oh.
Od razu wśród żywych.
Ugh.
O, i od razu mam pragnienie pokonać mumię. O. Słuchaj skargi. O nie, nasza opiekunka będzie zła, że ma jakieś konkurencje i to dość nieżywe. <gasps> Mumia myśli o naszym dziecku. Chce je pożreć. Zmień brudną pieluszkę. Mumia będzie zmieniać brudną pieluszkę. Nie no, Caitlin zmieniła, to się obudziła tam chyba. No co chcesz powiedzieć?
La, Pudanataka.
Wiesz co? Nie mam tu swojego łóżka.
Tapun.
Powinieneś dla mnie zamontować.
Banag.
Ani. Shu.
No chyba sobie śnisz. Ty już dawno powinna być u siebie.
Shabu. Zawuva Kazaba.
Wynoś się stąd.
Sound adopted.
O, żartuj o dzieciach.
Spadambu Bazita Bay.
<laughs> Odwołaj. Do widzenia.
Ah, Sasim.
Mm-hmm.
A nasza mumia <laughs> dalej idzie zmieniać pieluszkę. Mumie są bardzo wolne. Szok, strach. Caitlin właśnie zobaczyła mumię. Długo nie zapomni, jak trzęsła się niczym wielkie dziecko. To tyle na dziś. Należy się 75 simoleonów. No. O, a nasza mumia jakie ma tutaj? Mumia ma głód. Każdy sim musi jeść, a każdy posiłek oznacza wiele wyborów, czy gotować w domu. No, ja tak. Tylko jak to zjedz mumii? Czy mumia może jeść normalne jedzenie? Zaraz zobaczymy. Spróbuj zjeść hamburgera. Tak, Dylan zobaczył mumię, się wystraszył, ale on chyba śpi.
Nasza mumia nie ma... Mumie nie muszą korzystać z WC i mumie nie muszą spać. Ale potrzebują towarzystwa i higieny. I zabawy. O, mumia chce się nauczyć logiki. Ciekawe, czy ty masz też... Masz normalne wszystkie nagrody chyba też tak samo. Co ty tu jeszcze masz? Ulubiona muzyka chińska. <laughs> Okej. Jedzenie mrożony krem owocowy. I morska piana to twój ulubiony kolor. Wiek 969 dni. Mężczyzna.
Uh-uh.
Morgana też zobaczyła mumię. I coś jej tu się chyba nie spodobało. Zjedz sobie szarmę na śniadanie. Ciekawe, jakie jeszcze tutaj można rzeczy. O, ale mumia normalnie je hamburger, znaczy tam w sumie nasz mac and cheese jedzonko. Makaron z serem bardziej, o. No, to o czym pogadamy? Jakie tam słychać wieści zza świata? A nie, nie moja muzyka, idę sobie stąd. Idę zajrzeć do dziecka. Nie. Dziecko nam obudzi Caitlin znowu. A Caitlin chce pokonać mumię i wyściskać dziecko. Dobra, Kate, weź skorzystaj z toalety i zjedz jakieś śniadanie.
Oh, Subi, Bianika?
O, mumia jest lepszą opiekunką niż...
Oh, that's a mantibi. Nubu.
Nawet mówi do niego jakieś normalne słowa, ale po simiszowemu. <laughs> Beriepi Rodinkare właśnie podniósł Sima o imieniu Dylan.
Jabba Nubu.
Na zawsze zapamięta, jak niesamowicie miękki wydawał się Dylan w jego <laughs> ramionach. Miększy niż twoje bandaże chyba. Tylko nie wchodź do toalety, bo ktoś jeszcze się tobą podetrze. <laughs> I się rozwiniesz za bardzo. Dobrze, co tu jeszcze mieliśmy o niego? O, nasza mumia jest flirciarzem. Ciekawe. Twój sim jest szczególnie uzdolnionym masażystą. Nasza mumia jest utalentowanym masażystą. O, chcę pograć w szachy na komputerze, ale to jest nowoczesna mumia, bo mogła skorzystać ze zwykłej szachownicy, a woli z komputera. <laughs> Nasza mumia jest śmiałkiem. O, czyli może chyba walczyć z tym. Z włamywaczem. A w ogóle, jeśli dobrze pamiętam, to włamywacz jakby zobaczył mumię, to chyba uciekłby też. Nasza mumia jest geniuszem. O, to macie wspólne tematy z Morganą. Jest pasożytem. O, nie mamy chyba pasożyta żadnego. Tak, nie mamy tutaj nikogo, kto ma cechę pasożyta, ale też flirciarza nie mamy. To zobaczmy, co jeszcze tutaj masz z tego flirciarza. Twój sim może wcześniej rozpocząć flirtowanie z poznanymi simami. Flirtowanie ze strony twojego sima znacznie częściej jest przyjmowane pozytywnie. A pasożyt, twój sim może wyłudzać pieniądze od innych simów. Pewnie jakieś grosze, ale zawsze coś. Odwiedzając parcele innych simów, twój sim może wyłudzać jedzenie z lodówki gospodarza. Twój sim może wyłudzać jedzenie od innych simów. O, jest jeszcze komputerowcem. Mumia komputerowiec. Coś takiego. Twój sim potrafi nocami włamywać się do innych komputerów. Mumia haker. <laughs> Twój sim świetnie się bawi, grając w gry komputerowe. Twój sim łatwiej zdobywa przyjaciół przez komputer. Twój sim będzie rozwijał swoją logikę szybciej niż normalnie, grając w szachy na komputerze. O. O, ma pragnienie flirtować. To znajdziemy ci jakąś ofiarę.
Nimalatini.
Może się uda.
Ooh. <laughs>
A czy ty możesz bić się z mumią?
Mujigudu.
Bo... No nie wiem.
Neba neba.
Chwila, weź go wyściskaj.
Nashpini.
Przez tę mumię tutaj straciłem w ogóle poczucie kontroli nad innymi simami. Ale widzę, że nasz Beriepi zaraz będzie miał pierwszy poziom logiki. O.
<laughs>
O, on jest białymi chyba. Widzę, że zbił jakiegoś pionka. Nawet coś się tutaj dzieje na tej szachownicy. Nieźle. Zobaczmy, czy ty możesz faktycznie... O, jest. Rozwiąż nierozwiązywalne.
Lila.
Spróbujmy to zrobić. No, ta muzyka pod koniec to już się robiła coraz głośniejsza. Piszę tutaj jakieś dziwne rzeczy. No dobra, pracuj sobie. Na szczęście on chyba może spać w sarkofagu. Ale Sean, czemu ty poszedłeś spać w sarkofagu? Nie da się tutaj ustalić właściciela?
O, nie da się ustalić właściciela sarkofagu. Chociaż czekaj, Sean. Tutaj pozbieraj z drzewka nasze plony. Co to jest? Co to nam tu wyrosło? Jabłonka. To chyba Kate zasadziła. Tu jeszcze jakieś nieznane rośliny, tak? To jest nieznane? Nie. Śliwa. Co tu jest nieznane? Się pojawiło jako nieznane. No, nieważne. Co tutaj znowu dzwonią do nas? Zignoruj. Smocza jaskinia. O, dostajemy okazję dla Chin, mimo że nie jesteśmy w Chinach. Boyd Wainwright uważa, że smocza jaskinia w Shang Sim La to niesamowity widok. Proponuję ci zapłatę za wykonanie fotografii tego obiektu podczas twojej następnej wyprawy w tamte rejony. To gdzie trafiło? To trafiło w nasze zwykłe miejsca tutaj. A, ty jeszcze te naleśniki musisz się nauczyć przygotowywać. Dobra. Kate tutaj rzępoli słyszę gdzieś. Rzępolisz przy dziecku. Jak to dziecko wytrzymuje? Ty masz dzisiaj mecz? Masz, a ja cię nie zdążyłem wyspać. O, na szczęście nasze dziecko już niedługo będzie większym dzieckiem. To co? Pomidor. To co? Śliwka. Beriepi Rodienkare właśnie opanował podstawy logiki. Świetnie. Gratuluję. Chcesz przeczytać książkę o logice nawet teraz. O, zaraz skończysz rozwiązywać nierozwiązywalne, z tego co widzę. Jak to? Dostaniemy coś, jakąś informację. O, dostaliśmy 114 simoleonów. Sukces! Beriepi znajduje 0 N... Nie. Co? Beriepi znajduje O od N rozwiązań testu pierwszości. Dodatkowe 114 simoleonów sprawiają, że rozwiązywanie problemów może być całkiem lukratywne. Ciekawe, czy następnym razem jakiś inny problem by rozwiązał. Dobra, widzę, że chyba worki wszystkie z pieniędzmi pozbierał. Ja bym też ci kupił książkę o logice.
Pierwszy tom, żebyś sobie przeczytał. Bo coś mi się wydaje, że on by tutaj za długo szedł do tej księgarni. Kupuj książki, dobrze. Mamy już 5 simów na naszej posesji. Nigdy jeszcze tylu simów nie miałem w jednej rodzinie. Jestem w szoku. Co tu się stało? Nasza mumia flirtowała z Caitlin. <gasps> Musimy cię pilnować lepiej. Morgana ma tytuł wzorowego ucznia. Co ty to marudzisz? Aha, nie flirtowałeś, bo nie ten. Nie wypełniło ci się pragnienie. A weź sobie poczytaj gazetę. Możemy poszukać mu też pracy. O, a ty masz nawet pragnienie życiowe. Ty chcesz być legendą szachów. Nie mieliśmy jeszcze tego. Logika jest zimna i wyrachowana. To nieprzenikniona forteca, której nie da się podkopać argumentacją opartą na emocjach. Szachy to pole walki dla tych, którzy trzymają się logiki. Sim, który opanuje logikę oraz osiągnie pożądany tytuł arcymistrza szachów, zostanie zapamiętany na zawsze. I ma dwie rzeczy tutaj musi wykonać. Opanować mistrzowsko logikę i zostać arcymistrzem szachowym. Ale myślę, że może do pracy też cię jakiejś wyślemy. Tylko tutaj twoja praca... Nie wiem, do czego by mi pasowała. Skoro jesteś geniuszem, to tam, gdzie Morgana, ale nie chcę dwóch simów w tym samym miejscu dawać do pracy. Po powrocie Caitlin czuje, że przepełnia cię zdobyta wiedza. Aha, bo ona jakąś okazję spełniła chyba, czy co? Wszyscy w biurze lubią cię nieco bardziej i poprawiła się twoja ocena pracy. I podwyżkę dostała 20 simoleonów za godzinę. Sokoły wściekłe. Lamy wcześniej zdobyły przewagę i nie straciły jej, utrzymując sokoły z Fiołkowa w defensywie przez większość spotkania, osiągając zwycięstwo 4-2 nad wysoko plasowanymi sokołami. Lamy z pewnością siebie oczekują następnego meczu. Nasza drużyna nazywa się Lamy, tak? No dobrze, i pokonaliśmy sokoły chyba. Czy Caitlin dostała jeszcze jedną podwyżkę? Dwie podwyżki naraz dostała? Mam wrażenie, że tak. Umiejętności. Logika, skoczki kontra gońce. No to nasz Rodienkare się bardzo się z tego ucieszy. Z tej książeczki. Czy on ma pragnienie, żeby naprawić kibel? Ty chcesz zjeść jeszcze chińską przekąskę. Czy ty możesz to podać? Ty się musiałeś tego chyba nauczyć. Tak, chińska przekąska jest.
A nie, ty chcesz sprawić, żeby obiekt toaleta bezzapachowa czyściła się samoczynnie. O, mumia gra sobie w gry.
Oh, oh, oh! Ow, Barbara Garzel.
Nawet czasem wydaje inne dźwięki niż te pomruki swoje, mumiowate.
Meg! Ah!